Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Witam się z wami w czwartek i to jest 13 stycznia, czyli mam ferie. Jakbyście się pytali, czemu nie jestem w szkole, to mam ferie. I tutaj sobie powieszę zaraz kalendarz, bo go na chwilę zdjęłam, żeby policzyć, ile jeszcze mam dni do ferii. Ale dlaczego nagrywam tego vloga? To już Wam mówię. Nagrywam tego vloga, dlatego że my jutro wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy, nie powiem Wam gdzie, powiem Wam jutro, gdzie my wyjeżdżamy. Ja będę miała osobny pokój, Czarek będzie miał osobny pokój, a rodzice będą mieli razem pokój. Tak, więc tutaj muszę sobie przyszykować kilkanaście w sumie rzeczy. Jedziemy albo na 2, albo na 3 dni. Na 2 dni chyba jedziemy. Znaczy będziemy od piątku, czyli od jutra. Jutro, w sobotę i w niedzielę będziemy. Więc będzie dobrze, jeżeli chodzi o to, no postaram się gdzieś pozwiedzać tak dość, gdzie się da. Ja jeszcze znajdę, gdzie można pozwiedzać jakie rzeczy i przekażę to najwyżej i sobie pozwiedzamy. Ale co Ptatuś? A właśnie, jeżeli chodzi o koty, gdzie my zostawimy koty? Tak, najpierw powiem Wam, że my tą torbę zabieramy ze sobą. Już tutaj wyczyściłam z puchów tą torbę. O. Wyczyściłam tą torbę z puchów kotów, z sierści w sumie kotów, ale powiem Wam tak. Pewnie będziecie zadawali też pytania, gdzie my zostawimy koty. No to już Wam powiem, gdzie my zostawimy koty. Koty zostawimy na działce. Zostawimy koty na działce. W sobotę przyjedzie ciocia, to otworzy drzwi od nas, od domu, z działki. Zobaczy, jak tam koty, da im jeść, wody i tak dalej. Będziemy musieli też wziąć kuwetę, bo tam no jeszcze nie ma, bo jest remont przeprowadzany. Ale tak, będziemy musieli wziąć kuwetę tam, później tą kuwetę znowu musimy <laughs> przewieźć do Warszawy. No trochę się zejdzie z tym wszystkim. Plus jeszcze się będę musiała spakować.
No, powiem wam, że fajne są takie wakacje. Jeżeli chodzi o to, jest 14:22. Czarka nie ma, bo jest na jakiejś zimie w mieście z jakimś klubem czy coś takiego, więc pozostaje mi jego i mnie spakowanie. Zacznę może od ubrań, żebym niczego nie zapomniała. Naprawdę. Bo szczerze mówiąc, no nie wiem, czy tam będzie zima, ale na pewno, bo my jedziemy tam, gdzie są góry i gdzie jest jezioro. Ja wiem, jak to się nazywa, ale powiem wam dopiero wszystko jutro. Także ja się zabieram za pakowanie i jak już się wezmę za pakowanie, jak już w sumie się spakuję i Czarka też, bo go teraz nie ma, a on przyjdzie o jakiejś 18 coś do domu, to po prostu wam to pokażę. Pokażę wam, jak jest w środku. To tak, tutaj mamy taką przegródkę na rzepę. O, tutaj mamy taką rzepę, tutaj mamy taką przegródkę, możemy sobie schować. I tutaj mamy następną przegródkę. Ja ją może odepnę. Zaraz wam pokażę. Dobra, mam. Tutaj jest taka przegródka, patrzcie. To jest takie odpinane, o. Tutaj mamy odpinane ten i tutaj jest taka torebka przezroczysta, to możemy sobie tutaj coś schować. Więc jest super, ale to nie jest taka zwyczajna torba. To jest torboplecak. Tak, tutaj mamy dalej, tutaj mamy taką dużą, o, nawet tutaj są czyjeś spodnie. O, tutaj mamy tak, taką torbę z takim paskiem, o. To schowam tutaj. Tak, i tutaj mamy taką, tą, tak, i tutaj mamy właśnie taką przegródkę, jeżeli chodzi o to, z takim właśnie paskiem, który Wam pokazałam, ale to nie wszystko, bo jeszcze z drugiej strony, jak się przekręci torbę, to też jest tutaj właśnie taka kieszonka malutka dość, o, widzicie, ile mi to zajęło ręki. Też można tutaj coś spakować, ale jak to na przykład ten, to zobaczcie sobie, gdzie to jest. Tutaj. Tutaj jest taka dziura. O tu. I przy tej dziurze Wyciągam taki pasek. A ten pasek przypina się tutaj. Zaraz Wam pokażę. Ten pasek przypinamy tu. O. I mamy plecako torbę. Jeżeli chodzi o to. Ale na razie to schowam. I na razie będę i siebie, i go pakować. Więc tak. Pokażę Wam jutro, gdzie my jesteśmy i będę może nagrywała vlogi stamtąd. Więc zaczynamy pakowanie. Jak już spakuję, to Wam pokażę. Cześć kochani, pomyślałam, że będziecie chcieli zobaczyć, jak się pakuje, więc nie będzie dość łatwe, bo przez 5 czy tam nawet 8 minut spakowałam tylko to. Spakowałam tylko tą bluzkę i nic więcej tutaj nie ma, bo tak naprawdę nie wiem, na co ja chcę sobie wziąć, nie wiem, na co mam się zdecydować. Jak tego jest... Ej, Kotek! <laughs> Kot mi wszedł do szafki, bo tego jest naprawdę sporo, sami zobaczcie. Zobaczcie, wywaliłam wszystkie rzeczy z szafki. Z tej szafki, z tej szafki na dole jest kot, o właśnie wyleciał. Jeżeli chodzi o to, a zobaczcie, ile jest tutaj na ziemi. Nawet nie mogę się tak naprawdę...